Hotel Czarny Kos. Nasz hotel jest podzielony na dwie części, które są oczywiście położone blisko siebie. Pierwszą częścią jest budynek główny, w którym jest recepcja, stołówka oraz ogółem podstawy każdego hotelu. Drugą częścią są małe domki, w których mieszkają nasi goście. Obydwa budynki są położone na pięknych Kaszubach. A teraz korty, czyli coś bardziej zabawowego, gdzie możemy pograć w squasha, w siatkę lub po prostu poskakać na trampolinie, czy zjeść posiłek przy małym stoliczku. Czas na bardziej chilloutowe miejsce, w którym odpoczywamy siedząc pi- i pijąc herbatę oraz wsłuchując się w szum małego wodospadu. Hmm, zgadnijcie, gdzie prowadzą te wielkie stopy? Jeśli pomyśleliście o placu zabaw, to mieliście rację, ponieważ prowadzą one do małpiego gaju, w którym dzieci mogą pobawić się nie siedząc cza- cały czas rodzicom na głowie. A teraz czas na podstawy hotelowe, takie jak stołówka, w której jemy ciepłe posiłki, recepcja, w której się meldujemy oraz malutka restauracja. Nie zapomnijmy także o rozbudowanym parkingu. A co jeśli jest brzydka pogoda i dzieci nie mogą wyjść na plac zabaw? To nie problem, ponieważ obok stołówki mamy wbudowany mały kącik zabaw. Nie zapomnijmy także, że posiadamy tutaj yy, gustowne pokoje dostosowane chyba pod każdego klienta. Filmik nagrała Julia Woźniak, a występowała Ania Woźniak.